Sobie w niemożliwy most szklany Japidi. Niemożliwy most szklany w grze Squid dwa. Nie wiem, jak to się wymawia ogólnie, ale no zaczynamy. Dobra, ja już to grałam tysiąc pięćset razy, więc jakby... U, od razu helikopter? Japidi, co ja mówię? Ale dzisiaj nic nie mamy jego. Przychodzimy tylko samemu sobie. Znaczy jakąś drużyną, no. Kurde. Aha, aha, aha. No nie no. Jaka głupia jest. Dobra, tu, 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 tu. Kurde! Patrzymy na tego pieska. Kurde już. No nie. Japidi. Oglądałam dzisiaj sobie live'y i akurat natknęłam się na youtubera, który zrobił live'a z tej właśnie gry. <coughs> Nie! Nie. Jaka ja głupia jestem. Nie! Nie, ja już byłam tak blisko.
Tu. Kurde. Ja muszę chodzić jakąś grupą tutaj, bo ja nie wytrzymam. Musimy dzisiaj dotrzeć do końca tego gówna. Nie, no nie. Trochę za głośno. Dobra. Trochę wam to, bo już cztery minuty nagrywam. Dobra, to za chwilę widzimy się na końcu. No już. Przeszłam. I ogólnie jeszcze wygrałam z koła fortuny dywan, więc jest bardzo O P. Przeszłam już chyba z dziesięć razy to. I, i ta gra jest bardzo fajna i ogólnie bardzo ją polecam. Pa!